Siemanko wszystkim, tutaj MotoQba Mieszczuch na wsi. Powiem Wam tak, narosło strasznie dużo mitów wobec tego, wokół tego filmu, który tam zamieściłem w zeszłym roku na wiosnę. Teraz się trochę spóźniłem, bo mamy tak naprawdę czerwca połowę, ale jeszcze nie jest za późno według mnie. Oczywiście ktoś może wierzyć, ktoś nie, ale według mnie to nie jest też kwestia wiary, tylko raczej tego, czy, czy fizyka gdzieś tam działa w połączeniu z chemią. No ale mniejsza o to, do sedna. Jeśli chodzi o ten filmik o wbijaniu drucików miedzianych w pomidory, w sadzonki, ja jestem przekonany o tym, że to działa, ponieważ to stosuję od lat. Moja mama tak samo, a nie ma pod osłonami, bo tam to były najczęstsze pytania, bo w ogóle odnoszę się do tego filmu, który Wam tutaj miniaturkę wklejam, będzie też na końcu podlinkowane, żebyście sobie mogli zobaczyć, o co chodzi, a ja tylko to chcę rozszerzyć. Oczywiście bardzo dużo tam mądrych osób się wypowiadało, ale bardzo dużo błędów te osoby popełniały i chciałbym taki zrobić właśnie dzisiaj krótki odcinek o tym, jakie błędy popełniły, być może albo raczej na pewno, i jakie, jak to zrobić, żeby tego uniknąć i wtedy może by im to zadziałało. No ale do sedna. Już tutaj sobie przygotowałem warsztacik, także zobaczcie, będę się starał bez, bez cięć pokazać Wam, o co chodzi. Naszykowałem sobie jeszcze taką jedną nowość i to też jest y, y, jak gdyby pomysł z komentarza. Tutaj mam, to nie będzie chyba widać, a może będzie, to jest drucik y, srebrny z kolczyka po prostu uszkodzonego. Ja go sobie wyczyszczę papierem ściernym, żeby nie był zaśniedziały i mam zamiar też użyć, mam akurat trzy takie zepsute kolczyki, zaraz Wam to z bliska pokażę. Mam też zamiar, zamiar użyć, ponieważ jony srebra yy, mają też bardzo dobre właściwości i zobaczymy, co będzie, co się będzie działo z pomidorami, jeśli użyjemy drucików też srebrnych na próbę. Yy, generalnie w tym artykule, który tutaj Wam też yy, wrzucę, yy, bardzo dużo oni już jak gdyby pisząc ten artykuł, to mimo że się powoływali na mnie, w sensie, że yy, jakiś tam gość tak robi i mu to rośnie, to dużo już błędów popełnili w samej treści. To tak jakby pisało w ogóle sztuczna inteligencja, tylko że mało w tym inteligencji, bo wymienili tam, że jony żelaza, potem mówili o jonach srebra, a w końcu o jonach miedzi. A my mówiliśmy akurat w tym filmiku tylko wtedy o jonach miedzi i chodziło o to, że zamiast używać miedzianu, to że można wbić w łodygę drucik miedziany i zobaczyć, że są efekty i nie ma przede wszystkim zarazy ziemniaczanej. To jest taki drucik, jaki pokazywałem na tamtym filmie. Ja może tutaj zmienię kamerkę, już Wam pokazuję. Tutaj będzie lepiej widać, będzie lepiej widać, jeśli chodzi o, o zoom. Takie kabelki Wam pokazywałem, w sensie przewody sztywne, miedziane, półtora milimetra przekrój, czyli takie jak używamy w domu, w, no nawet nie do gniazdek, bo tam są dwa i pół milimetra przekrój, półtorówki, no to powiedzmy do oświetlenia. Po prostu pokazałem, że takie stare jakieś przewody można ostrugać z izolacji. Ja tam zaostrzyłem. Ktoś też fajnie w komentarzu pisał, że można nie zaostrzyć, tylko można to młoteczkiem sklepać. No jasne, że tak, czemu nie? Każda metoda dobra, ale widzicie, między kabelkami, przewodami już jest różnica. Ten też jest miedziany, ale jest zaśniedziały. Kto wie, czy on nie był przegrzany i dlatego, zobaczcie, ma całkiem inny kolor. A chodzi nam o takie czyste miedziane druciki. Mam tutaj też druciki, które sobie już przeczyściłem papierem ściernym i zobaczcie, to jest drucik, bo tam też dużo było komentarzy, ja tam dałem cieńszy, ja dałem cieńszy.
Tylko jest jeszcze taka kwestia, skąd wzięliście ten drucik cieńszy, ponieważ jak wzięliście drucik cieńszy z uzwojenia silnika, to te druciki są izolowane. Izolowane nie są taką izolacją jak tutaj, że ją widzimy, tylko są izolowane lakierem. I zaraz Wam pokażę ciekawostkę, bo jeśli to już na dzień dobry tak zrobiliście, że daliście lakierowany drucik, no to na pewno Wam to nie działa i potem się burzycie, że w ogóle farmazony ktoś tam wciska i tak dalej. Tak więc już przechodzę do eksperymentu, zaraz Wam pokażę, o co chodzi, tylko znowu potrzebuję rękę. Także widzicie na zbliżeniu, o widzicie na zbliżeniu yy, srebrne mm, druciki, czyli jakieś tam od kolczyków sztyfty, to też mam trzy, to wypróbujemy. Dobra, już mam ciszej. Dla porównania yy, srebrny kolczyk, srebro bardzo dobrze przewodzi prąd, jest doskonałym przewodnikiem i dla potwierdzenia tej teorii, na przykład w sto piętnastkach Mercedesach starych wszystkie styki, takie te okrągłe, metalowe były posrebrzane, no po prostu podwyższało im to w masowej produkcji koszty i dlatego z tego zrezygnowali. I tutaj jest drucik z uzwojenia, z silnika elektrycznego, który oczyściłem. Po prostu go nożykiem zeskrobałem ten lakier. A teraz Wam pokażę taką ciekawostkę właśnie o tym, co mówiłem. Tutaj mam taki drucik z uzwojenia właśnie silnika elektrycznego przed oczyszczeniem, zanim go poskrobałem. I zobaczcie, dotykam, no i nie przewodzi. On jest izolowany, mimo że tego nie widać. Nie ma tutaj plastiku na nim, tylko jest lakier i w żaden sposób nie przewodzi prądu. No i wystarczy, że ktoś użył takiego, no i powiedział, że oczywiście nie działa. Ej, pletę głupoty, farmazony wciskam. A wystarczyło, jak się już ma taki drucik, to wystarczyło go oczyścić z tego lakieru. Ten lakier po prostu jest izolatorem w silnikach. Tam jest uzwojenie w silniku nawinięte gęsto, żeby nie tracić miejsca. I zobaczcie, teraz, teraz pięknie przewodzi. Jak dotknę tu, gdzie jest dalej lakier, nie przewodzi. Dlatego ludzie nieraz piszą mm, farmazony, głupoty, nie wiem jak to nazwać, a do końca nie wiedzą w ogóle, o czym piszą i co zrobili, i co zrobili źle i dlaczego im nie działa. No, niektórzy pewnie mają już takie schorowane te swoje... Statyw mi odpadł od ściany. Niektórzy pewnie mają już takie te biedne te pomidory, że po prostu im to nie działa na dzień dobry. No nie wiem. Ja zawsze starałem się dawać je, jak powiedzmy miałem takie sadzonki dwudziesto do dwudziestopięciocentymetrowe, w najniższy pęd. Ktoś tam z komentujących też fajnie doradzał, że jak się wilki obrywa, to po prostu w tego wyrwanego wilka dać drucik. No ale są znowu inni, którzy twierdzą, że to w ogóle nie działa, a są inni, znowu większość i w komentarzach widziałem pod tamtym filmem, że im to działa i to od lat. Niektórzy mówili, że jeszcze dziadek stosował, ojciec stosował i tak dalej. Także żadna metoda przeze mnie wynaleziona, tylko po prostu ja też gdzieś to usłyszałem chyba w maju w ogrodzie, czy gdzieś tam lata temu, zobaczcie, z lakierem i nie przewodzi. No i to jest właśnie podstawowy błąd już na dzień dobry pierwszy. Dlatego pokazywałem te najzwyklejsze takie druciki oskubane, że wiedziałem, że taki rodzaj zadziała. Klepię sobie je, wbijam, żebyście już zobaczyli całość, jak to zrobię i i będziemy sprawdzać, jakie plony będą. To nie chodzi o ilość, bo ja też nawożę bardzo ubogo, powiedzmy, swoje pomidory, w sensie no nie pryskam ich, nie podlewam jakimiś gnojówkami. Mają przygotowane podłoże, trochę ziemi takiej macierzystej, trochę jakiejś tam z worka dosypanej ogrodniczej, no i tyle. I dają sobie radę albo sobie nie dają rady. Ale tu chodzi bardziej o choroby, a nie o ilość plonów.
I żeby nie było, to tak bardzo mi się spodobał ten pomysł, że druciki klepiemy, a nie szlifujemy, nie ma sprawy, mogą być w tym roku klepane, tylko te, które są zaśniedziałe, to sobie najpierw oczyszczam, żeby, żeby to było po prostu czyste. Te, które Wam pokazałem, takie ciemne, przepalone. No i koniec, elegancko możemy sobie rozklepać. Miedź jest bardzo miękka, także tutaj naprawdę zero problemu. To idzie nawet szybciej niż na tej szlifierce. Po prostu przyznaję w pełni rację, nie pomyślałem, nie użyłem tego sposobu, a jest naprawdę lepszy, szybszy i nie trzeba mieć szlifierki, nie? A też im mniejszy jest ten dziobek, tym mniej niszczymy tkankę pomidora, bo się wbijamy, a nie jak gdyby rozszarpujemy. No tak jak z kolczykami. No lepiej się przebija tak naprawdę zaostrzonym szpicem, ale to widzą, wiedzą ci, co piercingiem się zajmują, niż takim tępym pistoletem z tępą końcówką, gdzie po prostu ta tkanka jest rozrywana. Ale to już przeszedłem w ogóle do innego tematu kolczyków. Rozklepuję sobie końcówki, tak żeby były cieniutkie, czy w szpic, czy w płaski. No i te, które mówiłem, są takie ciemne, to je sobie najprościej w świecie skrobię, czyszczę z tego, z tego osadu i lecę do swojej szklarni próbować wbić. No i mam takie oto druciki. Trochę się rozpadało, ale burza minęła. I idę je zastosować. Te czyszczone, te były po prostu czyste i trzy te ze srebra, które ktoś zaproponował w komentarzu. No i tutaj sobie żona w tym roku rządzi, w tej naszej, tym foliaku, który razem budowaliśmy. Ja się tutaj nie wtrącam, ale w związku z tym, że potrzebuję przeprowadzić ten test, to sobie tutaj skorzystam. Akurat poszła z dziećmi na karate, to i tutaj. Chociaż wiem, że ona sobie powtykała już, jak miała te mniejsze sadzonki, to z zeszłego roku e, druciki, ale zaraz, zaraz jej powtykamy i tak, żebym sobie zapamiętał, które są z którym, albo je wstążeczkami nawet obwiążę, żebym wiedział po kolorach, które są z miedzią, a które są z, z, z srebrem, ze srebrem. No rozpadało się niesamowicie, nie wiem, czy będzie coś słychać. Tutaj sobie wbiłem miedziany, tutaj sobie wbiłem miedziany w łodygę, kapie mi tutaj, a tutaj wbiłem na początku, zaraz sobie je oznakuję. Sam jestem ciekawy tego eksperymentu. Tutaj wbiłem w dwa takie mniejsze, mizerne krzaczki. Ten kolczyk srebrny i tutaj gdzieś tu jest miedziany. O. A i tutaj przy wejściu też sobie wbiłem srebrny kolczyk. Ten trzeci drucik gdzieś srebrny niestety zgubiłem, także na dwóch będzie próba test. A, a nie, znalazłem. O, widzicie. Stary człowiek, ale jeszcze nie całkiem ślepy, także trzeci też gdzieś wbijam. Powbijałem wszystkie druciki, jakie miałem. Jeszcze taka jedna rzecz, bo też mnie gość yy, śmieszą niektóre rzeczy, no bo przeliczył, że żeby taka ilość miedzi dostała się do pomidora, jak podczas oprysków miedzianem, to napisał, że trzeba by w łodygę dwadzieścia dwa centymetry wbić drut. Rozumiecie, dwadzieścia dwa centymetry.
Porównał, że tyle się powinno wchłonąć. Drugi napisał, że to jest w ogóle niezdrowe, bo za dużo tego miedzi się wchłania jednak i w ogóle są wtedy nawet pomidory są niezdrowe. Co o miedzianie, o samej jak gdyby miedzi w organizmie człowieka i tak dalej, też tam właśnie pod tamtym filmem w komentarzach pisaliśmy o, o samej roli miedzi w organizmie nawet człowieka, jeśli to by się dalej przedostawało. Ale wracając do tego tematu, że ileś tam by było trzeba dwadzieścia dwa centymetry miedzi użyć, żeby to zastąpiło yy, ten oprysk miedzianem, ale zobaczcie, to z jednej strony tyle by było trzeba użyć, używamy tam yy, powiedzmy centymetra, ślimaki niestety w tym roku dokuczają. Trzeba by użyć tylu centymetrów, żeby zastąpić jeden oprysk miedzianem, po czym tamto jest jednak dobre, a drucik jest jednak zły, że rozumiecie, w druciku jest jednak za dużo tej miedzi, ale drugi to wyliczył, że jednak jest za mało tej miedzi, żeby w ogóle zadziałała. Tak czy inaczej, według mnie farmazony, według mnie się sprawdza. A jeszcze jedna rzecz, co miałem mówić. A przypomniałem sobie, jeszcze taka jedna rzecz, że zobaczcie, miedzianem pryskacie i on działa na liście na, na, cały, na całą sadzonkę, tylko przez tą chwilę, kiedy jest podawany. A tutaj jest po to dany drucik w, w główną łodygę, żeby on się cały czas ta miedź i one miedzi uwalniały. Także tutaj też jak gdyby nie ma tego porównania, bo to nie oddziałujemy, nie wiem, piętnaście minut, godzinę czy jeden dzień, tylko po prostu przez całe życie sadzonki. Boróweczki w tym roku, te, które nie przemroziło, to pięknie obrodziły. Na krzaczkach bardzo dużo borówki amerykańskiej, aczkolwiek to są różne odmiany pomieszane i te, które, o, zaczęły dojrzewać już nawet widzę. I te, które przemarzły u nas przymrozki były trzy razy, tak więc te, które wtedy akurat kwitły, to, to nie dały sobie rady, ale ważne dla mnie, że krzaczki przetrwały, a nie musi być z każdej akurat borówek. Także też się cieszę, bo też plony będą całkiem spore borówek w tym roku.
Sponsorem nagrania jest włóknina kropka com, sprzedawca agrowłóknin ogrodowych o większej gramaturze dwieście pięćdziesiąt gram. Jest to włóknina premium, wieloletnia, przeznaczona typowo do ogrodów, super do ściółkowania. Można nią wysypywać gryz, żwir ozdobny, robić ładne klomby, tak samo zastosować przy ogrodzeniach, żeby nie zarastała trawa. Duża gramatura i filtr U V gwarantują wieloletnie użytkowanie. Jest super na skarpy, przy płotach, ogrodzeniach. Posiadamy również w sprzedaży geowłókninę drogową pod drogi, place manewrowe, parkingi. W dużych gramaturach dowóz do klienta, odbiór osobisty u nas koło Limanowej oraz wysyłka mniejszych ilości. Posiadamy duże stany magazynowe, tak więc nie trzeba czekać długo na zamówienia. Włókninę sprowadzamy bezpośrednio od producenta z Belgii, ale posiadamy polskie badania oraz bardzo dużo pozytywnych opinii. Nasza agrowłóknina bardzo dobrze przepuszcza wodę, nie strzępi się przy cięciu, tak więc zapraszamy do składania zamówień.